Jakiego Marka ja mam dług? Ja nigdzie długu nie mam, kurwa, co ty kurwa pierdolisz, kurwa?
Motylem jestem, jak nie wierzysz, to sprawdzaj narkotestem.
Normalnie ci kurwa mówię. No. Nie zamknę pysk.
Kamil Ślima wpłacił pięć złotych. Zamknij pysk niewolnisiak i słuchaj.
No.
Twoje dni są policzone. Szykuj sobie miejsce na cmentarzu. Będziesz miał nóż w bebechach.
A kupić mi trumnę?
Tajfun śmieciu, zamknij pysk i słuchaj, zaraz tam wpadam z ekipą i ci rozkurwiamy łeb, ty szmato jebana dziwko pierdolona.
Pytam się, kupić mi trumnę? No. No.
Ciebie już chłopie nie ma.
O Jezu, kurwa. Na, na, nauczyłeś się, kurwa, ode mnie? Te słowa, kurwa? Dziwką to ty byłeś, kurwa, zostałeś, kurwa, mać. Jak chcesz wiedzieć. I nie ucz się, kurwa, słowa, kurwa, ode mnie. Naucz się, kurwa, co innego. Tam do kościoła, kurwa, re, religii się, kurwa, naucz. Jak coś, kurwa, nie pasuje.
Oj Boże, Boże. Proszę zamknąć mordę. Zamknij pysk. Zamknij ryj. Posłuchaj grypsu. Jeśli Leszka nie będzie do dwudziestu jeden, to zobaczysz kasztanku wilkołaku kłaku.
Mnie to nie interesuje. No.
Trzy złote. Cała Polska wydała na ciebie wyrok, więc się nie pogrążaj.
Byłem po niego. No. Ja pierdolę.
Gdzie nie pójdziesz, to Sebek z kosą będzie cię obserwować.
Ale wiesz co?
Jak Leszek nie przyjdzie, to przyjedzie sześć Sebiksów na osiem samochodów i cię poskładają jak origami w Japonii, ty kurwo zasrany pionku stolcu gnojcu.
Ja pierdolę. Ty. No. Gamoniu. Gamoniu. Gamoniu, kurwa jebany, kurwa. Wyrok na ciebie, kurwa, wydali już, kurwa. I cię, kurwa, znajdą, kurwa, w którym miejscu, kurwa, jesteś, kurwa, ty szmato jebana. Jakbyś chciał wiedzieć. I nie być, kurwa, bohaterem, kurwa, jakimś. Bo jesteś, kurwa, dupkiem, kurwa, pierdolonym.
Tajfun, powiedz mi jedno słowo i nie przerywaj do końca. Trzy złote. Czy ktoś kiedykolwiek od początku wszystkich streamów do ciebie przyjechał i cię wyjaśnił albo napierdolił?
No.
Nie, to na chuj się uzielasz. Przecież nikogo nigdy nie było, to dlatego tak kozaczysz.
Nik tak. Jak? Nikt mi nie napierdolił tego, a ze streamu, kurwa, przyjeżdżali, kurwa. I prezenty, kurwa, przywozili. Jak chcesz wiedzieć. Gamoniu. A nikt mi, kurwa, jeszcze nie napierdolił.
Jeszcze Hondę mi dali, kurwa macie, żebym sobie pojeździł. Po pijanemu. <laughs> Mało, kurwa, wiesz. Z Anglii, kurwa, przyjechali, kurwa, tutaj do nas. Nawet. Dupku jeden. Ja się boję, kurwa, chłopaków z Ratajny. Ja pierdolę, naprawdę. <laughs> Te Ratajno to ja mogę zaorać.